Nie tylko zadbane klatki schodowe czy odmalowane bloki są wizytówką spółdzielni mieszkaniowej. Szczególnej dbałości ze względu na swoją funkcję wymagają też stanowiska kontenerowe. Doskonale zdaje sobie z tego sprawę Spółdzielnia Mieszkaniowa Górnik, która od kilku lat ponosi duże koszty, aby ich stanowiska były estetyczne i bezpieczne. Począwszy od dwa tysiące szesnastego roku Spółdzielnia Mieszkaniowa Górnik wydała już ponad milion siedemset tysięcy złotych na renowację stanowisk kontenerowych. W tych kosztach znajduje się utwardzenie terenu, projekty, a także dostawa i montaż osłon. Remonty podzielone były na wszystkie trzy administracje i objęły kontenery w kilkudziesięciu lokalizacjach, między innymi przy ulicy Klonowej, Starowiejskiej, Broniewskiego, Grunwaldzkiej czy alei Piłsudskiego. Remonty kosztowały sporo, ale dzięki nim mieszkańcy zasobów spółdzielni mogą pozbywać się odpadów w sposób higieniczny przy zachowaniu dużej estetyki. Nie bez znaczenia jest tu również bezpieczeństwo, które powstało w momencie zamknięcia stanowisk na klucz. Warto jednak wziąć pod uwagę fakt, że to, czy kontenery nadal będą wizytówką spółdzielni, leży w gestii samych mieszkańców. To od ich właściwego użytkowania i utrzymywania czystości w głównej mierze zależy ich stan.